Dwie księżniczki, tron z plastiku, słowa ostre jak krawędź brzytwy. Życie na kredyt, bajka na raty, dorastanie wolą insta, drama i baty. Królestwo selfie, filtry jak maski, fałszywe uśmiechy, w oczach braki łaski. Pępek świata, choć świat ich nie widzi. Kiedy prawda przyjdzie, kto ich obroni? Fałszywy świat, ich mała wojna, krzyki, plotki, ich broń spokojna. Pępek wszechświata, lecz ziemia się kręci. Zgubione w lustrze, a czas je nie święci. Fałszywy świat, ich mała wojna, krzyki, plotki, ich broń spokojna. Pępek wszechświata, lecz ziemia się kręci. Zgubione w lustrze, a czas je nie święci. Wojna bez powodu, iskra od pychy, słowa jak bomby, bez żadnej ciszy. Dorosłe życie to tylko legenda, przed lustrem tańczą, choć nikt nie klęka. Łza na ekranie to teatr mały, zamiast prawdy tylko show wspaniałe. A świat się śmieje, bo widzi kłamstwo. Grają królowe, choć to tylko aktorstwo. Fałszywy świat, ich mała wojna, krzyki, plotki, ich broń spokojna. Pępek wszechświata, lecz ziemia się kręci. Zgubione w lustrze, a czas je nie święci. Fałszywy świat, ich mała wojna, krzyki, plotki, ich broń spokojna. Pępek wszechświata, lecz ziemia się kręci. Zgubione w lustrze, a czas je nie święci. Fałszywy świat, pępek wszechświata. Fałszywy świat, pępek wszechświata.
Wspieraj swoje pieniądze to poramianek.